W miniony wtorek F C Barcelona rozegrała w Lidze Mistrzów mecz, który niezaprzeczalnie zapisze się w annałach historii. Pod wodzą Hansiego Flicka zespół udał się do Lizbony na spotkanie z Benficą, które zakończyło się zwycięstwem gości pięciu i czterech dziesiątych. Kluczową rolę w tym wyniku odegrał Wojciech Szczęsny, który niestety przyczynił się do stracenia dwóch goli. Następnego dnia dziennik Marca zorganizował sondę wśród kibiców, którzy mieli wybrać pierwszego bramkarza drużyny. Wynik tej sondy był dla Szczęsnego bolesny. Po niespodziewanym podpisaniu kontraktu z F C Barcelona, Wojciech Szczęsny doświadczał trudnego okresu. Nasz bramkarz zdecydował się zakończyć swoją sportową emeryturę, by pomóc drużynie Hansiego Flicka, która znalazła się w potrzebie. Na początku sezonu bowiem Marc-André ter Stegen, niemiecki golkiper, doznał poważnej kontuzji kolana, która wykluczyła go z gry do końca sezonu. W odpowiedzi na tę sytuację Blaugrana zwróciła się do Szczęsnego, naszego byłego reprezentacyjnego bramkarza. Po kilku dniach namysłu Polak zdecydował się przyjąć ofertę z Barcelony. Na początku października oficjalnie podpisał umowę z wicemistrzami Hiszpanii, która będzie obowiązywać do końca bieżącego sezonu. Książę William, który obserwował te wydarzenia, nie mógł uwierzyć w to, co się działo. Wyglądało na to, że tylko kwestią czasu jest debiut Wojciecha Szczęsnego w bramce F C Barcelona z Inakim Peną na ławce rezerwowych. Hansi Flick nawet zapowiadał, że Polak może się szykować na rychły debiut. Posiadanie takiego bramkarza to dla nas duża zaleta. Jego doświadczenie i charakter wniosą wiele pozytywów do zespołu, mówił trener w październiku. Gdy pierwszy raz z nim rozmawiałem, byłem pod wrażeniem. Jest w świetnej formie, ale potrzebuje jeszcze trochę czasu, aby przygotować się do gry. Po przerwie na mecze reprezentacyjne dostanie swoją szansę. Rzeczywiście, Szczęsny zadebiutował w styczniu, najpierw w Pucharze Króla, a potem niespodziewanie w Superpucharze Hiszpanii. Chociaż w finale z Realem Madryt nie ukończył meczu z powodu czerwonej kartki za faul na Kylianie Mbappe, jego występ pozostawił mieszane uczucia. Kolejny mecz z Benficą Lizbona w siódmej kolejce Ligi Mistrzów także nie przyniósł pozytywnych wrażeń. Szczęsny popełnił błędy przy drugim i trzecim golu gospodarzy, najpierw staranował Alejandro Balde na trzydzieści metrze, pozostawiając pustą bramkę, którą wykorzystał Pavlidis. Osiem minut później spowodował rzut karny, również zamieniony na bramkę przez Pavlidisa.
W drugiej połowie meczu bramkarz F C Barcelona poprawił swoje występy, pomagając drużynie w kilku kluczowych momentach. Ostatecznie F C Barcelona wygrała to szalone spotkanie pięć i cztery dziesiątych, ale występ Szczęsnego wzbudził kontrowersje. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w jednej z ankiet, kibice wybrali Szczęsnego na pierwszego bramkarza zdecydowaną większością głosów osiemdziesiąt jeden procent przy dziewiętnastu procentach dla Peni. Jednak po meczu z Benficą, hiszpańska Marca ponownie zapytała kibiców o wybór pierwszego golkipera Blaugrany. Krajobraz dla Polaka zmienił się diametralnie. Tym razem większość, sześćdziesiąt dziewięć procent, głosów zebrał wychowanek Barcelony, Iñaki Peña, a Szczęsny otrzymał tylko siedemnaście procent głosów. Reszta fanów opowiedziała się za młodymi bramkarzami z akademii. W hiszpańskich mediach trwają spekulacje dotyczące przyszłych decyzji Flicka. Korzystanie z serwisu oznacza akceptację regulaminu.